W głównych rolach Robert Lewandowski, Kuba Błaszczykowski i Wojciech Szczęsny. Sceneria ulice Gdańska. W takich okolicznościach ma się rozgrywać nowy spot z udziałem najpopularniejszych graczy naszej kadry. Kręcenie klipu przewidziano na wtorek, dzień przed meczem biało-czerwonych z Danią w Gdańsku.
To po treningu też.
Kłopot w tym, że Lewandowski i Błaszczykowski w spocie wystąpić nie zamierzali. O sprawie zrobiło się głośno już kilka dni temu po oświadczeniu menadżera Lewego. Robert Siewierski poinformował P Z P N, że skoro w reklamówce mają wystąpić nie wszyscy, ale tylko wybrani zawodnicy kadry, to napastnik Borussii Dortmund oczekuje dodatkowego wynagrodzenia. Podobne stanowisko zajął także Kuba Błaszczykowski. Spór to efekt braku porozumienia między piłkarzami a związkiem. Firma Orange oświadczyła w poniedziałek, że nie jest stroną w tej dyskusji. Po raz pierwszy oficjalnie stanowisko zajął też prezes Zbigniew Boniek. Szef Polskiego Związku Piłki Nożnej zapewnił, że całe zamieszanie nie ma podtekstu finansowego. O co więc chodzi? Jak poinformował Boniek po niedzielnym spotkaniu z piłkarzami, cytujemy, wywnioskował, że chodzi o systemowe rozwiązanie spraw związanych z powinnościami wobec P Z P N i sponsorów związku. Kompromis ma zostać wypracowany w ciągu kilku miesięcy.
Bycie reprezentantem kraju to wielki zaszczyt i honor i też miałem przyjemność grać w reprezentacji i wiem, jakie to jest wyróżnienie, także absolutnie nie można tu powiedzieć, żeby któryś z zawodników przyjeżdżał odrabiać pańszczyznę.
Miejmy nadzieję, że piłkarze udowodnią to w środę na boisku.